Jesteśmy na plaży, ale nie będziemy dzisiaj zbierać bursztynów ani wybierać królowej nadbałtyckich raf. Nie będziemy też budować zamków z piasku. Będziemy się ścigać, bo za chwilę wystartuje czwarta runda wyścigu ORLEN Super Race, która dziś odbywa się na Centralnym Poligonie Wojskowym Sił Powietrznych w gminie Ustka.
No, wyścig będzie trudny, trasa wymagająca, trochę dużo asfaltów, ale e, myślę, że będzie dobrze. E, techniczna też, dużo jest e, szykan, także myślę, może będzie, będzie ciekawie. No. Moja pasja nie trwa długo, bo, że tak powiem, od tego roku. Na początku był cel, że tak powiem, turystyczny, no ale koledzy wkręcili, zaproponowali start w Orlenie i, i się wkręciło. No i to jest mój trzeci start.
Temperatura pod maską powoduje to, że oryginalne kable po prostu zapaliły się po dziesięciu kilometrach.
Od dziesięciu lat współpraca się układa perfekcyjnie, nie ma żadnych scysji, żadnych wad, po prostu jest porozumienie cały czas.
Przygotowujemy się w sposób taki, że wiadomo, ćwiczenia, testy, jazdy testowe, omawianie trasy.
Największy będzie problem, jak będą samochody stały w kopnym piachu. Wtedy po prostu będziemy musieli hamować, stawać i tu będzie, wydaje mi się, z tego będzie duży problem.
Myślę, że będzie to bardzo ciekawy rajd, inny niż wszystkie do tej pory. E, Trasa jest zdecydowanie e, urozmaicona i długie, proste na piasku, i asfalt, i e, ciekawe hopki w lesie, e, troszkę błota, wszystkiego po trochu. Każdy dotychczasowy rajd był e, trudny. Kleczew wiadomo, lody, e, Szprotawa ostatnio zmagaliśmy się ze strasznym kurzem i upałem. E, dzisiaj pogoda jest wyśmienita jak do tej pory.